Czy wiesz, że Naga Broń powstała na bazie anulowanego serialu? Albo że jeden z aktorów dostał rolę dzięki niepoprawnemu dowcipowi na castingu? Lub też, że inny z aktorów wielokrotnie wykorzystywał swój udział w Nagiej Broni jako idealny sposób na pierwszą randkę? O tym i wielu innych ciekawostkach dowiesz się z tego materiału. Przy okazji zapraszam Cię do wspierania kanału na Patronite. Dzięki temu będę w stanie serwować Wam jeszcze więcej kinowych ciekawostek. Przed Tobą zaskakujące i zabawne ciekawostki o filmie Naga Broń. Korzenie powstania Nagiej Broni sięgają telewizyjnego serialu Police Squad, który został zdjęty z anteny po zaledwie sześciu odcinkach. Mimo że serial został skasowany, zyskał status kultowego dzięki zawrotnemu tempu gagów, absurdalnemu humorowi i niepodrabialnemu stylowi Lesliego Nielsena. Co ciekawe, po latach Police Squad trafił na siódmą pozycję w rankingu T V Guide w kategorii zbyt szybko skasowanych seriali. Ale ta porażka stała się zalążkiem przyszłego sukcesu. Duch serialu został przeszczepiony do filmu w niemal niezmienionej formie. Dzięki temu powstała parodia, która zrewolucjonizowała komedię lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. Część dowcipów z komedii Naga Broń pochodzi z prawdziwych raportów policyjnych. Choć większość żartów w Nagiej Broni wydaje się czystym absurdem, część z nich miała zaskakująco realistyczny rodowód. Scenarzyści inspirowali się autentycznymi raportami policyjnymi. Podobne absurdy naprawdę zdarzały się w rzeczywistości i były notowane w codziennych raportach policyjnych. Twórcy uważali, że prawdziwe życie bywa znacznie dziwniejsze niż fikcja, dlatego z zapałem przekładali te absurdy na ekran. Jednym z najmocniejszych punktów fabularnych w filmie jest absurdalna próba zamachu na królową Elżbietę drugą podczas meczu baseballowego. Inspiracją był thriller Dzień Szakala z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku, w którym zamachowiec próbuje zabić Charlesa de Gaulle'a, ale inspiracji innymi dziełami było w Nagiej Broni o wiele więcej. Film czerpał pełnymi garściami z Brudnego Harry'ego, Żegnaj Laleczko oraz magazynu Mad i serialu M-Squad. Naga Broń w zamyśle autorów była świadomą kompilacją ikonicznych motywów, które widzowie już znali w nieco innym wydaniu. Twórcy początkowo chcieli nazwać film po prostu Police Squad, tak jak serial, na bazie którego powstał. Jednak Paramount Pictures uznało, że tytuł zbyt mocno przypomina serię Akademia Policyjna, której piąta część właśnie wchodziła do kin. Studio przedstawiło twórcom listę dwudziestu alternatywnych tytułów. Wśród nich pojawiła się Naga Broń. Wybrano ją, bo zdaniem twórców obiecywała znacznie więcej niż mogła dostarczyć. Tytuł sam w sobie był już żartem, grą z oczekiwaniami widzów i zapowiedzią Absurdalnej parodii. Leslie Nielsen, choć dziś kojarzony wyłącznie z komedią, przez większość kariery grał poważne, dramatyczne role. Przełom nastąpił dopiero przy filmie Czy leci z nami pilot, gdzie jego powaga w absurdalnych sytuacjach stała się jego znakiem rozpoznawczym. Na planie Nagiej Broni był nie tylko aktorem, ale też nieformalnym mistrzem dowcipu. Słynął z noszenia przy sobie przenośnej maszyny do puszczania bąków, którą uruchamiał znienacka podczas scen czy wywiadów. Robił to z kamienną twarzą, celowo wybijając innych z rytmu. Jego humor był tak zaraźliwy, że nawet ekipa miała trudności z utrzymaniem powagi podczas zdjęć. Leslie Nielsen zmarł w dwa tysiące dziesiątym roku w wieku osiemdziesięciu czterech lat. Jego pogrzeb zgodnie z duchem jego twórczości miał wyjątkowo symboliczny moment. W trakcie ceremonii odegrano motyw muzyczny z Nagiej Broni skomponowany przez Dominika Hausera. Trumnę niosła Królewska Policja Konna Kanady, co dodało wydarzeniu jeszcze bardziej filmowego charakteru. Ten gest był hołdem dla jego kariery i humoru, który definiował całe pokolenie. Choć wiele gwiazd kina odchodzi w ciszy, Nielsen nie mógł sobie odmówić tego ostatniego żartu, który pozostawił żałobników z mimowolnym uśmiechem na ustach. Janet Charles, aktorka wcielająca się w królową Elżbietę drugą w filmie, z zawodu jest właśnie dublerką królowej. Wszystko zaczęło się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku, gdy jej portret, który zamówiła jako prezent dla męża, przyciągnął uwagę mediów ze względu na uderzające podobieństwo do monarchini. Od tamtej pory grała królową w dziesiątkach produkcji, między innymi w Europejskich Wakacjach czy Austin Powers i Złoty Członek. Charles traktowała tę rolę z szacunkiem, co udowodniła, odrzucając propozycję z Ali G in the House, uznając scenę za obraźliwą wobec królewskiego wizerunku. Swoją aktorską karierę zakończyła w dwa tysiące czwartym roku. Dla Priscilli Presley rola w Nagiej Broni była zupełnym przełomem i jednocześnie jej debiutem komediowym. Aktorka znana była wcześniej głównie z serialu Dallas i oczywiście jako żona Elvisa. To rozwiązanie było celowym zabiegiem twórców, którzy wybierali aktorów kojarzonych z poważnymi rolami, by ich obecność tylko potęgowała absurdalność humoru. Presley doskonale wpisała się w ten styl. Grała na serio, co czyniło jej sceny jeszcze zabawniejszymi. George Kennedy, odtwórca roli Eda Hockena, długo marzył o współpracy z Zuckerami i Abramsem. Ich pierwsze spotkanie miało miejsce w biurze wytwórni Paramount, gdzie Kennedy przeczytał na głos absurdalny nagłówek z gazety. Beznogi chłopiec koziołkuje ze wzgórza, by uratować ojca. Ta jedna linijka wystarczyła, by cała trójka wybuchła śmiechem i złapała wspólny język. Kennedy był wcześniej typowany do roli w filmie Czy leci z nami pilot, ale odrzucił propozycję ze względu na zobowiązania w serialu Port Lotniczy. Co ciekawe, Kennedy niezbyt lubił proces kręcenia filmu. Narzekał, że każda scena była powtarzana po czterdzieści razy, a opowiadanie tego samego żartu dziesiątki razy było dla niego bolesne.
John Houseman był jednym z gigantów złotej ery Hollywood, znanym ze współpracy z Orsonem Wellesem. Mimo swojego statusu legendy, aktor zakończył swoją filmową karierę w sposób absolutnie nieoczekiwany. W Nagiej Broni pojawił się jako instruktor jazdy, który pokazuje środkowy palec. Dla aktora o tak bogatej i szacownej karierze był to ostry skręt w stronę groteski, ale też dowód na dystans i poczucie humoru. Naga broń była jego pożegnaniem z wielkim kinem. Weird Al Yankovic, ikona parodii muzycznej, był wielkim fanem serialu Police Squad, z którego wywodziła się Naga broń. Kiedy producenci Nagiej Broni dowiedzieli się, że popkulturowy fenomen muzyczny ubóstwia ich twórczość, postanowili umieścić go w filmie. Specjalnie dla niego napisano scenę na pokładzie samolotu. Yankovic tak bardzo cieszył się z udziału w filmie, że na pierwsze randki zabierał dziewczyny właśnie na seans Nagiej Broni, nie mówiąc, że sam pojawi się na ekranie. Ich reakcje, gdy rozpoznawały go w kinie, były bezcenne. Co ciekawe, za każdym razem ubierał się dokładnie tak, jak jego filmowe alter ego w jaskrawą hawajską koszulę. Pierwsza część w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku zarobiła na świecie około sto czterdzieści milionów dolarów przy bardzo skromnym budżecie. Cała seria, obejmująca także kontynuację Naga Broń dwa i jedna druga oraz Naga Broń trzydzieści trzy i jedna trzecia, osiągnęła łącznie ponad czterysta siedemdziesiąt siedem milionów dolarów wpływów przy budżecie wynoszącym łącznie tylko sześćdziesiąt pięć milionów. To oznacza, że zysk przekroczył siedmiokrotność kosztów produkcji. W tym samym roku premierę miała inna legendarna komedia Książę w Nowym Jorku. Co ciekawe, a o czym dziś mało kto wie, jego scenariusz okazał się plagiatem. Art Buchwald w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku pozwał twórców, twierdząc, że to niemal idealna kopia jego scenariusza z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku. Sąd przyznał mu rację i kazał Eddiemu Murphy'emu wypłacić artyście dziewiętnaście procent zysków z filmu. Ale pokręcona historia filmu Książę w Nowym Jorku to już okazja na zupełnie inną opowieść. I to by było na tyle. Jeżeli chcesz więcej materiałów o tej tematyce, zostaw kciuka w górę i komentarz. Nowym widzom polecam zasubskrybować kanał i kliknąć dzwona, by nie przegapić kolejnych materiałów. Ponadto zapraszam Cię do wspierania kanału na Patronite. Dzięki temu będę w stanie serwować Wam jeszcze więcej kinowych ciekawostek. Do następnego razu, Excelsior!